Witam, witam widzowie fani tego typu. Pozdrawiam was, widzowie fani. Zapraszam na mój kanał Taki Bonzo Mateusz Kupiec, co ma subów tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden subów. Zapraszam, widzowie fani, do oglądania mojego kanału. Co będzie na kanale? Będą poradniki, będą streamy, będą różne tematy naruszające w życiu tego typu, widzowie fani. Staram się tutaj z wami rozmawiać, yy, te, pogadać o różnych tematach, widzowie fani. Zapraszam na mój kanał. Czujcie się jak u siebie, widzowie fani, tego typu. Tak mówię, no będą różne tematy narzucane, fajne, śmieszne, coś z humorkiem. Też planuję, widzowie fani, zrobić coś z humorkiem. Coś dla was, widzowie fani. Staram się z całych sił. Tak mówię, widzowie fani, zapraszam na mój kanał Taki Bonzo Mateusz Kupiec, co ma tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden subów. Zapraszam na mój kanał. Tam są wszystkie moje informacje w sprawie pozdrowień, inne rzeczy. A po drugie, jak wiecie o tym, są pozdrowienia na moim kanale. Zapraszam na mój kanał. Zapraszam, żebyście mogli udostępnić mój kanał do swoich znajomych, żeby sobie obejrzeli filmiki tego. Zapraszam, widzowie fani. Mam nadzieję, że wam się będzie podobał i stworzymy razem, rozbudujemy ten kanał coraz mocniej, mocniej, wyżej, wyżej. Tego typu. Zapraszam, widzowie fani, na mój kanał, oficjalny kanał. Zapraszam, widzowie. Mam nadzieję, że będziecie się czuli bardzo dobrze. Mam nadzieję, bo ja staram się z całej mocy coś dla was robić, widzowie fani. No i trzymajcie mnie za mnie kciuki, widzowie fani, żebym mógł ten kanał rozbudować. Dzięki wam, widzowie fani, żebyście nam też pomogli rozbudować ten kanał cały. Żeby ten kanał był też znanym kanałem wszędzie. No i pozdrawiam was, widzowie fani. Jak macie jakieś pytanie, na mój fanpage wejdźcie. Pod tym filmikiem będą linki, które was przekierują na stronę mojego fanpage'a. Zapraszam do lajkowania, widzowie fani. Bądźcie na bieżąco. Będą sztosy, różne sztosy, które niebawem się na kanale pokażę. Trzymajcie się. Pozdrawiam was, widzowie fani. I tak mówię, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Bam, bam, bam.